Bezsenną środę mam dzisiaj dla Was opowieść o nawiedzonym domu w cudownie gotyckim stylu, a wszystko to przywodzi na myśl klasyki literatury grozy. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Mam dzisiaj dla Was Nawiedzony dom Johna Boyne'a, czyli autora, którego możecie kojarzyć, możecie kojarzyć to nazwisko z bestsellerowego Chłopca w pasiastej piżamie. Tym razem jednak pisarz serwuje nam przepyszną gotycką opowieść, powieść grozy właśnie, a na dokładkę jest to wielkobukowy bezsenny patronat od wydawnictwa Stara Szkoła. Chodźcie razem ze mną, zabieram Was dzisiaj prosto w dziewiętnasty wiek do starej posiadłości, w której zamieszkało szaleństwo i zło. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy. Po śmierci ojca dwudziestojednoletnia, niezamężna Eliza Kane postanawia opuścić zatłoczony Londyn i przyjąć pozycję guwernantki w posiadłości Golding Hall na prowincji. Od pierwszych chwil tego wyjazdu coś jest nie tak, jak powinno być, wokół Elizy czai się jakaś złowieszcza moc. Niezrażona lękami i obawami młoda kobieta przybywa do wielkiego domu, by tam zostać powitaną przez dwójkę osamotnionych dzieci. Panienka Izabela i panicz Eustace są specyficznym rodzeństwem, są tajemniczy, są nad wyraz dojrzali i wcale nie ułatwiają Elizie zrozumienia całej sytuacji. A ta z dnia na dzień staje się coraz bardziej skomplikowana i coraz bardziej niezrozumiała dla młodej guwernantki, tym bardziej kiedy zaczyna w posiadłości dochodzić do serii niewyjaśnionych zdarzeń. Jakie tajemnice skrywają mury Golding Hall? Czas na najważniejsze pytanie bezsennych śród, czyli czy straszy, czy Nawiedzony dom Johna Boyne'a straszy? Straszy tak, jak tylko mogą straszyć opowieści w duchu gotyckim o nawiedzonych domach, czyli straszy nieznacznie, niemniej w bardzo klimatycznym stylu. Posiadłość Golding Hall przypomina mi w ogóle nieco posiadłość Bly w Kleszczach lęku Henry'ego Jamesa albo Thornfield Hall z Jane Eyre, z Dziwnych losów Jane Eyre Charlotte Bronte. Wewnątrz jego murów panują jakieś dziwne przeciągi, a to słuchać jęki, a to krzyki, a to ludzie, którzy kroczą jego korytarzami i rozmywają się w powietrzu. John Boyne bardzo umiejętnie buduje atmosferę klaustrofobii, podnosi napięcie z rozdziału na rozdział i tworzy takie poczucie osaczenia głównej bohaterki. Chociaż trzeba tutaj również przyznać, że prym w tej powieści wiodą jednak najmłodsi bohaterowie, czyli nasze dziwne rodzeństwo Izabela i Eustace. I powiem Wam, że w tym duecie to właśnie panienka Izabela zdaje się być tą najbardziej fascynującą. Nie mogąc zdradzać zbyt wiele, powiem Wam jedynie, że Nawiedzony dom ma po prostu tę specyficzną, gotycką, mroczną atmosferę, która być może nie przerazi Was jakoś specjalnie mocno, ale sprawi, że będziecie czuli ten przyjemny dreszczyk emocji podczas czytania w jesienno-zimowe wieczory.
Kochani, tutaj nie ma się co zastanawiać, czytajcie Nawiedzony dom Johna Boyne'a, bo to jest przepyszna lektura, która spodoba się nie tylko miłośnikom samej grozy, ale także tym, którzy za taką typową grozą nie do końca przepadają albo boją się zbyt mocno. Dlatego, że słuchajcie, w tej powieści liczy się przede wszystkim ta specyficzna atmosfera. Atmosfera tajemnicy, rodzinnych, strasznych tajemnic, a także zjawisk tych niewyjaśnionych, także tych nadprzyrodzonych. Zachwyciły mnie tutaj literackie nawiązania do opowieści grozy Charlesa Dickensa, bo nie wiem, czy wiecie, ale Charles Dickens również tworzył opowieści grozy, również je znajdziecie na blogu Wielkiego Buka, więc zapraszam. Oczarowały mnie tutaj również tereny posiadłości Goldlyn Hall i sama posiadłość, a styl autora tak mnie wciągnął, że po prostu nie można było się oderwać od lektury. Wiecie, to jest ten rodzaj książki, który sprawia, że cały dzień się zastanawiacie, co tam też się wydarzyło, chcielibyście już móc rozwikłać tę zagadkę, zanurzyć się w lekturze i poznać jej sekrety. Uwielbiam takie historie, a najlepsze jest to, że Nawiedzony Dom co prawda nawiązuje do klasyki grozy i można odnaleźć właśnie te nawiązania, ale jednocześnie zupełnie chadza swoimi ścieżkami i zaskakuje czytelnika, także tego, który jest już obeznany w grozie. I tym samym Nawiedzony Dom jest cudownie gotycką opowieścią, opowieścią o nawiedzonym domu, o nawiedzonej posiadłości, o duchach, ale także o samotności. Niemniej to już musicie, słuchajcie, odkryć sami, co polecam Wam zrobić z całego, z całego serducha. Dla koneserów i dla początkujących, dla fanatyków grozy i dla tych, którzy po prostu lubią lekkie opowieści z dreszczykiem. Mniam, mniam i jeszcze raz mniam. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Stara Szkoła zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was dwa egzemplarze Nawiedzonego Domu do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi. Tydzień temu przy okazji Gałęzistego pytałam Was, co też straszy w krzakach, więc w tym tygodniu zapytam Was przy okazji Nawiedzonego Domu, co też straszy w czterech murach? Hmm, co też może straszyć w takiej posiadłości jak Nawiedzony Dom? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca grudnia, słuchajcie, a ja na dniach wybiorę dwoje zwycięzców. Wspaniała opowieść, niezwykle klimatyczna, cudownie gotycka. Nawiedzony Dom Johna Boyne'a robi wrażenie, to właśnie dlatego zdecydowałam się patronować tej powieści. Mam nadzieję, że Wy również po nią sięgniecie, że poznacie dzieje Elizy Kane, no i oczywiście poznacie też tajemnicę Goldlyn Hall. No i kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na Gałęziste Artura Urbanowicza. Tutaj właśnie opowiadam o wznowieniu tego prześwietnego horroru. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie. O horrorze na Wielkim Buku opowiadamy sobie co środę, dlatego że środy tutaj są bezsenne. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!